Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w głównej hali basenowej naszego złotowskiego obiektu, który po długim okresie przestoju wreszcie zacznie żyć. Myślę, że dla wszystkich ta informacja jest zadowalająca. Na pewno będziemy mogli się cieszyć z tego, że ten obiekt wreszcie będziemy mogli wykorzystywać. Oczywiście przy zachowaniu zasad bezpieczeństwa, to, co jest niezbędne, żeby w taki obiekt użytkować w tym, w tym czasie, nietypowym czasie pandemii. Ale myślę, że jeżeli wszyscy będziemy starali się dochować tych zasad, to obiekt będzie mógł funkcjonować, my będziemy zadowoleni, obiekt będzie się cieszył też popularnością i o to nam chodzi. Jak widać, napełniamy obecnie nieckę basenową, sportową. W kolejnych etapach będzie, będą napełniane kolejne, kolejne niecki. W przyszłym tygodniu zaplanowane jest badanie wody, takie główne przed otwarciem. Chodzi o to, żeby mieć pewność, że wszystkie względy sanitarne są dochowane, że woda jest bezpieczna do użytkowania, dlatego też w przyszły piątek mamy badanie, a otwieramy obiekt pierwszego lipca tego roku. Serdecznie zapraszamy. Oczywiście muszę powiedzieć o tym, że będzie ograniczona liczba osób, która będzie mogła korzystać w danym okresie czasu z obiektu. Będzie to liczba trzydzieści siedem osób. No i na chwilę obecną ta liczba będzie przez nas przestrzegana. Jeżeli chodzi o prace, które wykonaliśmy w okresie przestoju, tak? Przypominam, że to był okres prawie trzymiesięczny. Myśmy wykonali zapytanie ofertowe do oferentów. Pojawił się wykonawca, który wstawił nam te szafki. Obecnie mamy szafki funkcjonalne, niższe szafeczki, które będą pozwalały na to, że osoby nawet, które mają nie, nieduży wzrost, będą mogły skorzystać z górnego rzędu szafek. Kolejne tematy. Przebieralnie w, w szatniach były też naprawdę w kiepskim stanie. Jeżeli wymiana szafek, a przebieralnie zostają stare, to nie będzie efektu. Wobec czego podeszliśmy do tematu takiego, że no, środki zawsze mieliśmy ograniczone. W planie nie było remontu przebieralni w tym roku, wobec czego zdecydowaliśmy, że robimy to w własnym zakresie. Za, powiem szczerze, jedną trzecią kosztów wyremontowaliśmy, znaczy wymieniliśmy te wszystkie przebieralnie. One są nowe. One są praktycznie, jakby ktoś się na nowo wstawił, to jest, to jest jedna trzecia kosztów. Mamy w tej chwili efekt taki, że szatnie mamy wyremontowane w stu procentach. Obecnie nadal trwają prace jeszcze wokół obiektu, takie już pielęgnacyjne, czyszczące, żeby po prostu przygotować obiekt jak najlepiej na wizytę klientów, za którymi już bardzo tęsknimy.